Siema! Zaczynajmy kolejny odcinek Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z tej strony Majuubi, a my jesteśmy na spotkaniu z Judy. No już prawie teraz sobie zejdziemy tutaj, idziemy do Lizzie's Bar, co nas tam na nas, co na nas czeka, czy w ogóle... Dolny zio.
Spójrz.
Czy mogę to sobie przeskanować? Kurwa, na, na tabie. Co to jest?
Spójrz tylko na to. Też to widzisz, prawda?
Albo zwariowałam, albo mam doświadczenie mistyczne.
Co? Trzeba iść do Misty w takim razie.
Jak się nazywa ta laska z dziwną fryzurą?
Misty.
Misty? To prędzej przypadek neurologiczny dla Wiktora. Albo zapytam o to ich oboje.
Chwila. Że tego tu nie ma? Kurwa, ciągle próbuję motor przyzwać. Przypomina kartę wielkich arkan w, toracie, w tarocie. Karta tarota mag. Dobra, fajnie. E, czy mogę z tą pogadać, Johnny? Jeb, zniknął. Dobra, chyba sobie nie pogadamy z nim. Siemanko, siemanko, dziwna dziewczyno. Czy mogę wejść do środka?
Już cię tu widziałam, co?
No raczej, że mnie widziałaś. Fajny kij baseballowy, zajebisty.
Nie zapominam twarzy.
No raczej, mam nadzieję.
Teraz mamy zamknięte.
Szukam Evelyn Parker.
Szukam Evelyn.
Nie wiesz, gdzie może być?
Bywała tu, ale od jakiegoś czasu jej nie widuję.
Aha, dobra.
Chcę pogadać z Judy.
Gdzie znajdę Judy?
Jest u siebie?
Mhm. Schodami na dół.
O, czyli jednak otwarte.
Dam znać Judy, że idziesz.
No i super, a co, ona teraz ucieknie jakimś tym... Oj, bęk.
Eee, czekaj, powiedz jeszcze raz. Co chcesz, żebyśmy zrobiły?
Przekonajcie go albo załatwcie, ja po prostu chcę wrócić do mojego pokoju.
To jest dziewczyny, mogę wam pomóc w jakiś sposób?
Alfons cię wyrzucił z mieszkania, tak?
O lol.
No przecież mówię! Powiedział, że za mało przynoszę zysków i wywalił mnie. Nie mam gdzie spać.
No to pracuj więcej.
Pracuję ile mogę.
Seks workerka.
Tylko że kasę zabierają mi na wszczepy. Zrobiłam sobie chip lalkowy, ale nie wzięli mnie do chmur.
Mogę z nią pogadać?
Teraz spłacam Reapera z tego, co zarobię na ulicy.
Nie tylko chip zrobiłaś. To jest designerski faceplate. Cycki też nie wyglądają tanio.
Zainwestowałam w siebie, ale tak powiedzieli, że nie mam warunków.
Cycki są słabe, mega płaskie, co ty?
No jak to sobie wyobrażasz, że co zrobimy?
Mówiłam, chcę odzyskać mój pokój.
Spoko, ja to mogę załatwić, tylko pozwólcie, mogę z
To tak nie działa.
Nie jesteś z Mox.
nią pogadać? No. Chciałbym z nią pogadać, ale chyba nie mogę, nie jest mi to dane. Jeb, mi teraz zniknęło wszystko. Chyba to jest co, Moxie? Przynależność Mox, Mox. W ogóle zero informacji na temat tych dziewczyn jest. Yy, zero informacji na temat tych dziewczyn. Dobra, chce ze mną pogadać czy nie? Ej. Nie chce ze mną gadać, no to trudno. Idziemy tutaj, tak? Fuck to death. Boże, pieprz do śmierci, tak?
Judy znowu robi
E, nie do kibla.
Dokąd? Tutaj nie ma nic ciekawego.
Daj jej spokój, to znajoma
Uuu, a co tutaj jest? A, dobra, tędy jest, idę dobrze, a co jest tutaj? Czy to jest zamknięte? Zamknięte.
Kończyłeś już te...
Uuu, kibelek? Tak coś czułem.
Skończyłem. Możemy wracać.
Jakieś szmaty. A mogę sobie od nich jakieś fajne sexy ciuszki załatwić? Co tu jest? E, chyba nic. Dobrze, Judy, co tam dla mnie masz?
Nie podsyła mi tu każdej słaniającej się dziwki. Co ja mam z nimi robić?
Mox mają swoją reputację.
Dobra, tam jakaś bajera.
Dziewczyny przychodzą po pomoc.
Nie jesteśmy hostelem dla niezaradnych.
Daj spokój.
Poczekajmy chwilę.
Każdy zasługuje na drugą szansę. Może się okazać przydatna. Odpłacą, jak się trochę odbiją od dna.
Nie sądzę. Nie potrafią zadbać nawet o siebie.
Dziwisz się? Jak mają to zrobić, kiedy leżą z twarzą w kałuży? Ale mogą cię zaskoczyć.
Nienawidzę niespodzianek.
Tu naprawdę daje się odczuć ten wspólnotowy klimat. Suzy, nie skończyłyśmy rozmawiać!
Ha!
Skończyłyśmy.
Ta ma wyjebane. Mam ją załatwić? Chociaż może żal by było zabijać taką osobę. Siema, Judy!
Nie poddajesz się łatwo, co?
No raczej, że nie.
Nie mamy o czym gadać. Wydawało mi się, że dałam to do zrozumienia. Rozumiem, że byłam zbyt subtelna.
O co poszło?
O co wam poszło?
W tym pieprzonym mieście każdy żyje we własnej bańce. Albo sobie radzisz, albo staczasz się w bagno, z którego nie ma już powrotu.
Okej, ta Suzy wie, czego chce.
Ta Suzy wygląda na kogoś, kto wie, czego chce.
Chyba nie przyszłaś tu, żeby rozmawiać o hierarchii w Moksach.
Szukam Evelyn.
Dobra, szukam Evelyn. Myślałem, że to jakoś się rozwinie, ale niestety chyba nie.
Gdzie ją znajdę? To dla mnie bardzo ważne.
A co? Chcesz na nią zwalić winę za zjebany skok?
No nie, chcę pomocy.
Chcę ją zapytać, dla kogo pracowała.
I to wszystko?
To wszystko. Jeżeli się martwisz, że coś jej grozi z mojej strony, to niepotrzebnie.
Tylko że ona też nie wie, gdzie jest Evelyn. Taki spoilerik.
Okej. Okej. Evelyn jest lalką. Pracowała kiedyś w chmurach. Na moim biurku leży papierośnica z adresem. Jak spotkasz Evelyn, to jej oddaj.
O!
Megablok. Nie za ciekawy adres.
Ty, fajna papierośnica. Możemy sobie fajki zajarać teraz? Czy Johnny będzie chciał z nami palić? A mogę jeszcze?
Zaczekaj.
No, co jest?
Um, daj mi znać, co u niej słychać, okej?
Dobrze, Judy.
Okej, zadzwonię.
Zajebista klawiatura.
Dzięki, Vi.
Czemu dzisiaj takich nie robią?
Dziękuję.
Czemu w ogóle takich nie robią? Nie ma sprawy, Judy, kurde. Jesteś moją ziomalką, pomimo tego, że się odzywasz tak chujowo do mnie.
Lalka. Z jakiegoś powodu wcale mnie to nie dziwi.
Jesteś engramem w zanikającej jaźni. Mało co powinno cię dziwić.
<laughs>
Dobra, jedziemy do tych chmur?
No jaha, chodź, Johnny. Jak ty w ogóle jarasz fajki w tym swoim engramie? Czy on sobie może tak, wiecie, po prostu produkować? Chcę być engramem.
Dobra. Chuj, chyba nie tędy. Tędy. Okej, wychodzimy tylnym wyjściem. W ogóle niepodejrzane. Siema, Suzy.
Klub jest zamknięty. Czemu się tu kręcisz?
Chcę ci pomóc.
Słyszałam, jak kłóciłaś się z Judy. O co wam poszło?
Czemu cię to interesuje?
Jestem ciekawska.
Też będziesz mi wciskać przemowę na temat odpowiedzialności za innych?
Pytam z ciekawości.
Ale ma dziwną twarz.
Ciekawość jest niebezpieczna, jeżeli nie idzie za nią szybka ręka i twarda dupa.
Czy ona ma trochę biała, a trochę czarna? Dobra, skoro nie chcesz ze mną rozmawiać normalnie, to chuj ci w dupę.
Przyznaj, nie chodzi o żadną Evelyn, tylko cię wzięło na braindance Judy. Dobrze kręcą, co?
Nie są złe.
Judy zna się na rzeczy. Jej braindance'y są najlepsze.
<laughs> No raczej.
Uuu. Oni powinni zmienić nazwę tego klubu na Fuck to Death. Dobra. Dom dla lalek zaktualizowano. Walnijmy sobie heala. Uuu, mister Hand. Kim jest mister Hand?
Mówią na mnie mister Hands. Jeżeli będziesz szukać zleceń w Pacyfice,
Okej, wybaczcie mi tą pauzę, ale piesek chciał wyjść na balkon, więc za chwilę zacznie szczekać i będzie kolejna pauza, także no. Kwestia przyzwyczajenia.
dzwonisz do mnie.
Jestem V. A gdzie jest jakieś miło cię poznać?
Bardzo miło cię poznać.
Pana nie za bardzo, bo nie wiem, kim jesteś.
Będziesz mieć jakiś interes, to dzwoń.
Spoko. Okej, mamy już jakieś informacje, wiemy, co robić. Udaj się do megabloku albo i nie dzwoń do mnie. Aha, i nie dzwoń do mnie z pierdołami, gadam tylko o interesach. Boże, co za gość, skąd w ogóle ma mój numer telefonu? Jakiś RODO, cokolwiek, kurwa, nic, kompletnie, dobra. Udaj się do Afterlife. Mamy jeszcze to do zrobienia. Potem udamy się do megabloku, który jest y, aż tutaj. Tu mam wszystko po drodze zrobione. Długu jeszcze nie spłacę, nie mam hajsu. Porozmawiaj z Misty. Okej, najpierw Misty. Misty, potem megablok, a potem zobaczymy, co dalej. Chyba to będzie właściwie cały nasz content na ten, yy, na ten film. Więc sprawdźmy, co jest u Misty, jeżeli chodzi o te właśnie karty tarota, o te dziwne graffiti. Bo jakby nie było, gdzieś tam mnie to interesuje. Oj, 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 dziewczyno. Uważaj, jak chodzisz po chodniku, nigdy nie wiesz, kiedy motocykl na ciebie wyskoczy. Dobrze, tutaj pyk, jakieś dziw-, mega dziwne skrzyżowanie. Motherfucker. Okej, jak tu jeździć po tym mieście? Kto projektował tę ulicę? To jest niewiarygodne. Okej, gdzieś tutaj, pyk. Ja tutaj się chyba już dostanę przez to, nie? Dobra. Ciągle mi się myli klakson z wysiadaniem. Bęk. Tu jest mister. Siemanko.
Teraz tutaj gdzieś, nie? Tak jest. Pęk. Cześć, Misty.
Widziałam w mieście dziwny obraz i pomyślałam sobie, że to coś z twojej branży.
Boże, ty takiego bez siema, dzień dobry.
Jak wyglądał?
Zarejestrowałam skan, obejrzyj sobie.
Wielkie arkanum Tarota. Wyższa siła udziela ci wskazówek.
Uuu. To to jest wielkie arkanum.
Wielkie Arkanum? Co to jest?
Karta Tarota, archetyp. Wiedza zaszyta w symbolu albo etap w wędrówce przez życie. Wybieraj.
Mówisz, że jakaś siła wyższa przemawia do mnie przez symbole tarota?
Albo do Silverhanda, albo do obojga naraz. Bo przecież teraz we dwoje tworzycie jedno.
Kurwa, jakie słowa, nie? Po prostu wow.
Byłoby łatwiej, gdyby siła wyższa mówiła jaśniej.
Świat jest labiryntem złudzeń, a światłu nie jest łatwo przebić się do środka więzienia, w którym żyjemy.
No dobrze. To co mam zrobić z wskazówką, której nie rozumiem, otrzymaną od siły, której nie znam?
Na twoim miejscu rozglądałabym się za kolejnymi znakami. Tarot opisuje drogę, więc idź tą drogą.
Eee, to co mam zrobić z tym znaleziskiem?
Dalej nie wiem, co mam zrobić z tym znaleziskiem.
Szukaj innych obrazów. Na pewno miejsca, w których je znajdziesz, mają z nimi związek. Rozmyślaj o tym, co zobaczysz. Myślę, że te znaki mają za zadanie pomóc ci zrozumieć prawdę.
Akurat zrozumienie prawdy jest daleko na liście moich priorytetów.
Gdy przyjdą trudne chwile, będziesz musiała zdecydować, jaką drogę obrać. Wtedy wszystko zrozumiesz.
Ej!
No nie wiem.
To czy te karty tarota mają coś związanego z zakończeniem?
Wróć do mnie, gdy zobaczysz już wystarczająco wiele. Pomogę ci wyjaśnić, co widziałaś.
O kurde, wiecie co? To może mieć związek coś z zakończeniem. Wcześniej tego nie ogarnąłem za bardzo i chyba ten tarot też miał jakby, wiecie... Boże, tu jest ten świr. Czekajcie, jak mam się dostać do tamtej karty tarota? Gdzieś tutaj chyba, teraz tu, otwórz. Pamiętam, że gdzieś tutaj powinna być jakaś winda, albo przynajmniej... O, jest tutaj alejka. Wchodzimy do góry. Dach. Wbijamy na dach, tam powinna być ta karta tarota. Tarota, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale to może mieć związek z zakończeniem, które może nas doprowadzić do tego dobrego zakończenia. Mi się niestety nie udało. Ja wylądowałem na jakimś statku kosmicznym, kurwa, i nie mogłem stamtąd uciec. A każda inna droga doprowadzała mnie do tego, że i tak byłem w wielkiej dupie. Więc hmm, słabo. Na ogół słabo. Ej, dzień dobry! Dziwne grafity. Graffiti. Karta tarota. Świat. Świat. Nie świt. O kurwa. Dobrze, nie, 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 jest okej. Czy ja dam radę jakoś tędy zejść? Ja pierdolę. Wiecie co, jak następnym razem przyjdzie mi jakiś genialny pomysł do głowy, po prostu weźcie mi, pomóżcie, co? Czy to pierwszy raz, kiedy zginąłem? Śmiesznie, bo zginąłem, kurde, spadając z dachu na własne życie. Ja popełniłem samobójstwo, koniec gry w sumie, nie? Johnny nie żyje, ja nie żyję, wszystko rozwiązane. Tyle w temacie. Okej, jeszcze raz muszę tam wejść na ten dach.
Jeszcze mogę porozmawiać z Wiktorem przy tym wszystkim. Ale czy Wiktor coś o tym będzie wiedział więcej? Dobra, jeszcze raz. Wchodzimy. I tym razem sobie na spokojnie, wiecie, zjedziemy sobie windą, po co się, wiecie, wysilać jakimiś skokami niesamowitymi. Może gdybym miał ten jakiś podwójny skok czy coś, no to byłoby lepiej, ale na ten moment jest dość słabo. I czy ja to mogę mu spłacić na raty, wiecie, że teraz mu dam, nie wiem, sześć tysięcy, potem mu dam siedem tysięcy, a potem dam mu resztę. Czy coś da się tak, czy się tak nie da? Dobra, wbijamy tu. Ja wiem, że tą kartę tarota tak czy inaczej byśmy odkryli, bo jeszcze tutaj i tak wylądujemy w tym miejscu. Więc będzie ciekawie. Tutaj idziemy do alejki, do alejki. Dobra, skupimy się na tym, żeby zdobyć wszystkie te karty tarota. Mam nadzieję, że nie będą daleko, a jeżeli coś, no to zrobię to gdzieś tam pomiędzy odcinkami, ewentualnie na jakimś streamie. Chociaż wątpię, zbieram się do streama z e, Days Gone'a, żeby ogarnąć hordy, ale jest mi to strasznie ciężko, jest mi do tego podejść, nie? Ostatnio też zacząłem właśnie tego Tifa. Na streamie pograłem godzinę i w sumie znowu mi brakuje czasu, za chwilę wracam do pracy, więc znowu będzie lipa z nagrywaniem trochę, jeżeli chodzi o streamy, ale jakiś tam czas może na to znajdę. No wszystko pokaże mi czas właśnie, jak to będzie wyglądało. Dobra, jedziemy do Afterlife, mm, nasz kolejny punkt. Kurwa, jeszcze z tym Wiktorem miałem pogadać, ale dobra, to już przy okazji zrobimy, jak będziemy szli mu oddać hajs, bo to jest jeden z moich priorytetów. Ej, tu jest kolejny tarot? No to idziemy, o dobra, jak widzimy, od razu będziemy zbierać, nie będziemy się nad tym jakoś mega zastanawiać. Gdzieś tutaj, tak? Jest, dobra, co to jest? Oj, to wygląda dziwnie, rydwan. Okej. Jakie śmieci znalazłem fajne. Znaczy fajne śmieci. Śmieci mogą być fajne? No, w sumie mogą być. W ogóle to jest skóra węża? Wygląda jak skóra. Elegancko, bogato, nie ma co. Dobrze, a my się udajmy teraz mniej więcej w ten punkt. Mamy Afterlife zaparkowane na słupie. Elegancko, elegancko. Tam już mi pokazuje, że mogę sobie walnąć drinka u Claire. Siema. Siema, wkracz do Afterlife. Wszyscy będą zdziwieni. To ty żyjesz? Siema.
Chodź.
O, pamięta mnie. Roach, gdzie jesteś? I tu jest Claire jeszcze. Cześć, Claire.
Coś podać?
Eee, chcę upamiętnić przyjaciela.
Mój przyjaciel zapracował na miejsce w karcie. Byczek z kucykiem?
Właśnie, wiemy, że jeszcze jest takie coś, że można sobie zadzwonić do Jackiego i on wtedy się, wiecie, odezwie czy coś.
Słyszałam. Szkoda. Pamiętasz przepis, który podał? Setka wódki na lodzie, sok z limonki i piwo imbirowne.
Spróbujemy teraz to zrobić.
Miłość. Tak jest. I nazwiemy to...
I nazwiemy to Jackie Wells.
Jackie Wells. Jackie Wells. Pierwszy jest ode mnie.
Dziękuję bardzo.
Och, napiłabym się czegoś.
Ciężki dzień.
Jak każdy.
Na co masz ochotę?
Na Jackiego Wellsa. Gdzie jest Jackie Wells? Scout, Absint, Kont, y, nie. Chiro, nie, nie. Joe, Jackie Wells. Kup. Boom, trzy. Ej, pierwszy miał być za frajer. A co mi to daje Jackie Wells? Gdzie jest ten Jackie Wells? Dobra, jestem ślepy, czy go tu nie ma? Jackie Wells. Ej, coś tu się chyba kurwa popsuło, nie? Tau, Nicola. What the fuck? Ej, przecież kupiłem Jackiego Wellsa. Gdzie jest Jackie Wells? Johnny Silverhand. Chwila, kurwa, bo ja wydałem w chuj hajsu, a ona mi nie wydała tych drinków. Dobra, dzięki, kurwa.
Dzięki, Claire.
Coś mnie okradła. Pokażcie mi ten plecak. Żarcie. Piguły? Jest tu Jackie Wells? Jest Jackie Wells. Spowalnia ruchy o dziesięć, zmniejsza celność broni o pięćdziesiąt. Kurwa, Jackie, wiesz co, ja myślałem, że to będzie jakiś bonus dla mnie.
Nie ma sprawy. Zawołaj, jak będziesz czegoś potrzebował.
Dobra, a weźmy jeszcze tak, telefon. Gdzie jest Jackie Wells? Jackie Wells, spróbujmy do niego zadzwonić. Co się stanie?
Kontakt czasowo niedostępny.
No kurwa, raczej, no nie żyje.
Nagraj wiadomość.
O nie! To ty wpakowałaś mnie w to gówno i dobrze o tym wiesz.
O nie, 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 ja tam nie idę.
To twoja wina! Straciłam przez ciebie wszystko!
Powtarzam, naucz się rozwiązywać swoje.
Nie, ona z kimś innym rozmawia, dobra.
Wiesz co, Rogue?
Jackie,
Pierdol się!
nie mam pojęcia, gdzie jesteś. Co się
Ej, znam tą laskę.
Wszystko tak strasznie się spierdoliło.
To nie jest przypadkowa postać.
Jeśli gdzieś tam jesteś... Kurwa, co ja robię?
Już?
Ej ty, chcesz zarobić?
To kim ty jesteś? Denis?
O co chodzi?
Robota jest. Trzeba coś przewieźć z miejsca na miejsce. Szybko, po cichu. Kumasz?
Takie rzeczy załatwia się przez fiksera.
Pierdolę fikserów. Biorą kasę za nic.
Aha. Nie wróżę ci długiej kariery w tym mieście.
Oj, ktoś tu chyba szybko umrze.
Nie chcę, żebyś mi wróżyła, tylko żebyś coś przewiozła. Wchodzisz w to czy nie?
A dawaj, co tam masz?
Dalej.
Sprawa jest prosta. Jedziesz do Kabuki na nadbrzeże. Zabierasz stamtąd paczkę, dzwonisz do mnie, a ja mówię, gdzie ją podrzucić, jasne?
Mhm, wszystko poza moją zapłatą.
Nic nie bój, laska, dostaniesz coś ekstra z importu. Ale bez cła.
Średnio jesteś konkretny.
Dobra, ale ile na tym zarobię?
Ale za to solidny, zaufaj mi. To prosta robota i dobry zarobek. To jak, wchodzisz?
Wchodzę.
O, niech będzie, wchodzę.
No, ekstra. Wiedziałem, że się dogadamy. Jedź do Kabuki na nadbrzeże. Rozglądaj się za starą lodówką z napisem No Future.
O, pamiętam tą misję. Dobra, idziemy do Rogue.
Jak już ją namierzysz, otwórz ją i zabierz to, co będzie w środku. A potem zadzwoń po dalsze instrukcje.
Nie ma problemu.
Mhm, to do usłyszenia.
Nara.
Rogue, chciałam pogadać.
W porządku.
To tak po prostu nas puściła?
Patrzcie tylko, co też kot przyniósł. Coś ty za jedna.
Survive.
Jestem V.
Survive.
I czego ode mnie chcesz, Vi?
Minęło tyle lat. To naprawdę rok. Pierdolona Rogue rozparta na kanapie w Afterlife.
Dobra.
Nie pogrywaj z nią.
Mm.
Przejrzycie na wylot. Mów jak jest.
Ta dziewczyna.
O co chodzi o tej dziewczynie?
O co jej chodziło?
Ją zapytaj. Może wciąż mazgai się w jakimś kącie.
Dobra.
Potrzebuję twojej pomocy. Muszę kogoś znaleźć.
Kogo?
Anders Hellman, inżynier wyższego szczebla. Pracował dla Arasaki.
Moment. Anders Hellman.
O, ty, jaki skaner?
Sprawdź mi go.
Dzięki.
Nie, jeszcze mi nie dziękuj. Po pierwsze, moja pomoc kosztuje. A po drugie, Dexter DeShawn, Jackie Wells, T-Bag. Tak, dobrze cię kojarzę, Vi. Ciągnie się za tobą widmo śmierci.
Boże. Czyli oni wszyscy nie żyją?
A to suka. Spytaj ją, czy pamięta Arasaka Tower.
Jako T-Bag też nie żyje?
Odstrzelili mnie na jej oczach.
Naprawdę chcesz się bawić w wyliczanie nazwisk? Proszę bardzo. Johnny Silverhand. Zginął w Arasaka Tower. Na twoich oczach. Bawimy się dalej?
No i co, głupio ci?
Czy jednak pogadamy na serio?
Zaraz mnie wyjebie stąd.
Masz jaja, dziewczyno. To mi się podoba.
O, jednak nie.
Ale ja się nie bawię w sentymenty. To jest biznes. Potrzebujesz mojej pomocy? Przygotuj pieniądze.
Potrzebuję piętnaście tysięcy, nie mam takie, takie pieniędzy.
Aha.
Nie mam tyle hajsu.
A jak nie mam takiej kasy, to po prostu wypierdalaj i tyle.
Nie, raczej wróć, jak będziesz mieć kasę. Takie są zasady.
Dobrze. W takim razie do zobaczenia.
Boże, dwadzieścia jeden koła dla Wiktora, piętnaście tysięcy dla Rogue.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Skąd ja mam wziąć taki hajs? No kurde. Czy ich nie popieprzyło trochę czasami? Wiecie co? Zrobimy tą akcję w chmurach. Claire, dobra, wiesz co, daj mi spokój. Eee... Dobra. Chwila. Ej, tutaj gdzieś jest, jest, jest ten tarot. Gdzie jest ten tarot? U góry? Ale tam nie mogę wejść.
Chwila, chwila, chwila. Ja bym chciał do tego tarota dojść. Tutaj z tyłu? Uuu, tutaj jest. Cesarzowa. Kurde, ty wiecie co? No, w sumie do Rogue pasuje ta... Ktoś mi kurwa właśnie zdjęcie zrobił? Dobra. Yy... Teraz trzeba nazbierać hajsu trochę. Zadania poboczne, sprawy, które nie mają znaczenia. Yy, tutaj mamy dom dla lalek. Także udamy się do domku dla lalek. Zobaczymy, co tam na nas czeka. Ale chwila, bo po drodze mamy jeszcze panią Wakako, nie? To nie, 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 nie. Złe miejsce? Do, dobre miejsce patrzę? Tak jest, dobra. To jest w sumie obok, więc to zrobimy sobie. Gdzie nasz motor? Tam, dobrze. A więc idziemy do naszego motocykla, który jest zaparkowany na pięknym słupie. osiemset metrów, więc udamy się do jednego miejsca, potem do drugiego. Boże, wiecie co, miała być misja ten, a tutaj się widzicie, to wychodzi. Wchodzi taka akcja, że mamy dwadzieścia dwie minuty odcinka, za chwilę trzeba kończyć, ale jeszcze dojedziemy do Wakako, odbierzemy co tam dla, dla nas ma. Fajnego, ciekawego i zapiszemy sobie gierkę pod blokiem H osiem, czyli wejściu do chmur. Czym jest to wejście do chmur? No za chwilę się przekonamy. Ogólnie to jest chyba, z tego co tak rozumiem, wielki, wielki mega burdel. Kurwa, patrzcie ten jak pojechał. Eee, taki wielki burdel, gdzie są po prostu takie, wiecie, najlepsze, ekskluzywne kobitki do lalkowania? Niech będzie do lalkowania, nie? Bo mo mo może mi YouTube tutaj zrobić jakieś blokady dziwne. Wakako!
Dawno się nie widziałyśmy.
Zamknij się, zaraz się zobaczymy.
Wakako Okada. Pani na włościach w Westbrook.
Podjedź do mnie w wolnej chwili, mamy do rozliczenia zlecenie za Sandrę Dorset.
Piękne drzewka. Idę.
Dobrze sobie wtedy poradziliście, ty i ten twój przyjaciel. Do zobaczenia.
No już nie żyję. Do zobaczenia, no cóż. Dobra. Idziemy. Tutaj mi na przykład brakuje czegoś takiego. Co? Wi, tylko nie każ na siebie długo czekać, bywam niecierpliwa. No dobra, pitu pitu, ja już właśnie tam dokładnie do ciebie zmierzam. Kurwa, motor mi się zablokował. Dobra, wiecie co, chodźmy już z buta dalej. What the fuck, co się stało? Jesteś siane. Dobra, tam jest Wakako, gdzieś tutaj chyba raczej do niej jakoś dość prosto możemy dojść. Uuu, co to są za usteczka?
Mam coś, co cię nakręci.
Uuu, Boże, panterka, jebać cię.
Na całe godziny.
Brak zainteresowania z mojej strony. Dzień dobry, pani Wakako.
No proszę, własnej osobie w moim skromnym salonie.
Takie madziary na nogach, obczajcie to. Siemanko.
Wakako. Dawno się nie widziałyśmy.
Co cię sprowadza?
Ilu miałaś mężów?
Mamy nierozliczone sprawy. Sandra Dorset, pamiętasz?
Przed chwilą do mnie dzwoniła, więc co się spinasz, Wi?
Nie zapominam takich rzeczy, Vi. Oto twoja zapłata. Jest jeszcze całkiem niezły dodatek.
Trzy kółka, ej, czy to jest już piętnaście?
Reaper Dog wykona dla ciebie dermo imprint z funkcjonalnością zakłócania broni typu Smart. To specjalność Tiger Claws.
dwadzieścia pięć dolarów mi brakło, euro, euro, euro dolarów.
Pozwól, że zapytam, mm, ilu miałaś mężów?
Pięciu. Wszyscy zginęli przedwcześnie.
Taka rodzinna tragedia, no zajebiście.
Nie boisz się, że dosięgnie też ciebie?
Muszę żyć. Dla moich dziewięciu synów.
Uuu. Czy to jest takie nawiązanie do dziewięciu smoków, czy coś takiego? Opresja korporacyjna zakończy się wówczas, gdy ty zakończysz opresję samego, siebie samego. Zajebiście, dobra. Dobra, opowiedz mi o tym Westbrook.
Podejrzewam, że mało kto zna Westbrook tak dobrze jak ty.
Moi mężowie znali Westbrook. Każdy z nich był wysoko w hierarchii Tiger Claws. Rządzili w Japantown.
Czym się zajmowali?
Tym, na czym najłatwiej zarobić i co daje władza. Sprzedawali seks i zakazane technologie.
Dobrze, dziękuję Wakaku za bardzo fajny, tutaj za fajną rozmówkę. Boże, serio, mam o, pół, dwa kilometry cisnąć, to nie jest chyba trochę, to jest dla mnie trochę za daleko. Tutaj mamy dom dla lalek, więc pod niego podejdziemy. Bęk, tutaj jest ta panterka. Nie chcę mi się z nią gadać, później to załatwimy na pewno też. Więc nie ma się co martwić, nic nas nie ominie z historii cyberpunka. A tymczasem chodźmy sobie tutaj gdzieś. Tutaj i chyba do góry, tak? Dobrze, do góry. sto metrów tutaj gościu w jakiejś kurczę tych rubaszkach sobie śmiga. Boże, jakie ohydne spodnie. Nie wiem, kiedy leginsy ogarnęły cały świat, ale to był błąd. To był mega błąd. Może na początku to było fajne, ale teraz to już jest nie cool. Dobrze, mamy mega blok H osiem, do którego zmierzamy i będziemy zmierzać w następnym odcinku. Zobaczymy, co jest w chmurach i pojedziemy windą do chmur, jak to się mówi. A ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, jeżeli film wam się podobał, a jeżeli nie, dajcie znać, co było nie tak. I pamiętajcie, do zobaczenia. Siema.